Witam w Trzebieży. Ta miejscowość oddalona jest od Szczecina o trzydzieści kilometrów i niecałe piętnaście kilometrów od Polic. Trzebież to niewielka i malownicza miejscowość położona nad Zalewem Szczecińskim przy Puszczy Wkrzańskiej. Jej turystyczno-wypoczynkowy charakter podkreślają liczne atrakcje dla turystów, takie jak promenada spacerowa, wieża widokowa czy kompleks rekreacyjny. Czy wiedzieliście, że w Trzebieży znajduje się największy port nad Zalewem Szczecińskim? Żeglarzy przyciąga urocza marina, a z tutejszych plaż widać tor wodny Szczecin-Świnoujście. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać dwie atrakcyjne działki znajdujące się w tej okolicy. Zapraszam. Jesteśmy na działce o powierzchni ponad dwa tysiące metrów. Teren płaski, o kształcie zbliżonym do kwadratu, pozwala na optymalną aranżację zabudowy. Działka niezwykle słoneczna, w cichej okolicy, zapewniająca bliskość natury. Do centrum miejscowości około pięćset metrów, do portu rybackiego około czterysta metrów, a tutaj niedaleko jest nowo wybudowana ścieżka rowerowa. Media, prąd, woda, oddalone około sto osiemdziesiąt metrów od działki. Działka idealna pod budowę wymarzonego domu jednorodzinnego lub całorocznej rezydencji na łonie natury.